Paulus szybko przystąpił do planowania kolejnego decydującego etapu ofensywy. Uderzenia bezpośrednio na Wołgę oraz sam Stalingrad. Dowódca szóstej Armii zdecydował się na śmiałą, ale też niezwykle ryzykowną operację. Rozkazał czternastemu Korpusowi Pancernemu, dowodzonemu przez generała Gustawa von Wietersheima, aby ten przeprowadził błyskawiczny, sześćdziesięciokilometrowy rajd pancerny z nad Donu prosto ku Wołdze. To, co dla Niemców miało być błyskawicznym sukcesem, zmieniło się w desperacką walkę o przetrwanie. Wszystkie trzy dywizje czternastego Korpusu Pancernego były niemal pozbawione paliwa i amunicji. Otoczone przez Sowietów walczyły o przetrwanie. W nocy z dwudziestego czwartego na dwudziestego piątego sierpnia Luftwaffe próbowała zrzucić zaopatrzenie z powietrza do szesnastej Dywizji Pancernej, ale większość zrzutów spadła poza liniami niemieckimi. Rajd pancerny, który miał rozbić sowiecką obronę Stalingradu, utknął w śmiertelnej pułapce, a niemieckie jednostki zostały częściowo odcięte i pozbawione zaopatrzenia.